Znalazłem tureckiego kebaba z niesamowitym potencjałem w samym centrum Warszawy. La Zaza na Emilii Plater. Ale mimo dobrej pogody i weekendu w lokalu jest pusto. Dlaczego? Zaraz to sprawdzimy. Zamówiłem Zaza Mix za sześćdziesiąt pięć złotych. Kurczak, wołowina, baranina, biftek. Porcja całkiem spora i do tego jeszcze kasza i ryż. Tak więc spróbujmy i sprawdźmy, czy oddaje. Mięso, które otrzymałem, było niestety słabo doprawione. Stek gumowy, a pomidor wyglądał na wymęczonego życiem. Do tego ryż i kasza bez smaku, udekorowana szlaczkiem sosu. Porcja spora jak za sześćdziesiąt pięć złotych, ale nie miałem ochoty zjeść tego do końca. Całości dopełniła kręcąca się kula mocy zamiast dobrej jakości wołowiny. Zadzwoniłem do właściciela i swoje uwagi przekazałem. Brakuje tego szefa kuchni na zmianie, który dopilnowałby tego doprawienia, tej formy podania. No i oczywiście to mięso tutaj, które nie przystaje do tureckiej dobrej restauracji w centrum Warszawy. Z pewnością wrócę za jakiś czas i sprawdzę, czy zmieniło się coś na lepsze. A ty, znasz jakieś lokale, gdzie można dobrze zjeść? Napisz mi koniecznie o tym w komentarzu.